Niewiele już jest w Warszawie takich miejsc, które jeszcze dają szansę na to, żeby jeszcze dzisiaj postarać się tą przedwojenną Warszawę przywrócić. Niestety czasy komunizmu spowodowały, że na miejscach tych dawnych, zburzonych budynków budowano bloki z wielkiej płyty i oczywiście dzisiaj nikt o zdrowych zmysłach nie zaproponuje, żeby te bloki zburzyć, bo tam mieszkają ludzie, tam mieszkają często od pokoleń, to jest ich dom. Ale jest takie miejsce, a mówię o Placu Piłsudskiego, o Grobie Nieznanego Żołnierza i Grób Nieznanego, który jest przecież fragmentem przedwojennej budowli Pałacu Saskiego.
I o Pałacu Saskim.
Prezydent Lech Kaczyński chciał odbudować ten pałac. Prace zostały nawet zaczęte. Zostały, jak pamiętamy, odkopane historyczne piwnice.
Zresztą Pałac Saski i Pałac Brühla niedaleko.
I Pałac Brühla. Pałac Brühla, który przedwojenne Ministerstwo Spraw Zagranicznych, bardzo szacowny budynek. Mówi się nawet o tym, jak mówi się o przedwojennej polskiej dyplomacji, o tym, że to lub tamto wychodziło z Wierzbowej. No, Wierzbowa właśnie po adres tego pałacu Brühla. Rzeczywiście kawał historii Polski. I obecna administracja co? No, stwierdziła, że za drogo, zasypała te piwnice, przykryła płytami, temat zniknął. Pomysłu na to, co tam zrobić, nie ma. No, trzeba Pałac Saski wreszcie przywrócić Warszawie i warszawiakom. Z pomysłem, który jest moim pomysłem autorskim. Mam nadzieję, że warszawiakom się spodoba. Nie żadne biura, nie żadne inne instytucje, które będą służyły urzędnikom, czy tylko bardzo wąskiej grupie osób.
I zamkniętymi będą wnętrzami.
Zresztą tak, zamkniętymi wnętrzami. Zresztą no to bezpośrednie sąsiedztwo Grobu Nieznanego Żołnierza też zobowiązuje. Mam pomysł, żeby zrobić tam takie bardzo nowoczesne w swoim przekazie Muzeum Dwudziestowiecznej Warszawy. My mamy muzeum historyczne, czy teraz Muzeum Warszawy, które jest na rynku Starego Miasta, zajmuje właściwie całą pierzeję tego rynku.
To piękne.
Zresztą to też dobry przykład, jak obecna władza muzea traktuje. Ma taka opisywana przez media historia jednej z lokalnych polityczek, czy polityczek, jak to się teraz mówi poprawnie, Platformy Obywatelskiej, która trafiła tam na stanowisko zastępcy dyrektora z pensją wyższą niż dyrektor. Czyli nawet muzea ta władza traktuje jako miejsca, gdzie swoi mogą zarobić. Ale tam to muzeum oczywiście powinno zostać. To muzeum powinno być, ono powinno być doinwestowane. Wiem, że są teraz plany, aby to muzeum wyremontować, czy poddać takiemu bardzo daleko idącej rewitalizacji. Ono pewnie tego potrzebuje, czy na pewno tego potrzebuje. I niech to będzie muzeum tej dawnej Warszawy, tej Warszawy która była w dawnych wiekach. Tam jest wiele eksponatów, które leżą w magazynach. Jestem przekonany, że warto je wyeksponować. Natomiast ta Warszawa współczesna, Warszawa międzywojenna, właśnie ten Paryż Wschodu, o którym mówiliśmy, ta Warszawa czasu wojny i okupacji, która no, przeżyła wielką tragedię, ale jednocześnie był to moment wielkiej chwały, którą przez pokolenia, przez setki lat będziemy wspominać. To tragiczne zburzenie tego miasta. I wreszcie coś, o czym dzisiaj warto też mówić z podziwem, odbudowa Warszawy, bo odbudowa Warszawy to nie było dzieło komunistycznych władz, które taką decyzję podjęły. To było dzieło warszawiaków, którzy po tej ogromnej tragedii przyjechali tutaj, często w sytuacji, kiedy stracili swoich najbliższych, stracili swoich przyjaciół, zaczynali życie niejako zupełnie od nowa i mieli tą siłę, żeby dźwignąć to miasto z ruin i uczynić je znowu miastem żywym, miastem, które się rozwija. I myślę, że warto to rzeczywiście w takiej bardzo atrakcyjnej formie pokazać, może nie tyle nawet warszawiakom, bo warszawiacy pewnie to miasto, no przynajmniej w tym ostatnim etapie znają, natomiast oczywiście już dzisiaj są pokolenia, dla których przedwojenna Warszawa jest czymś tak zamierzchłym, jak dla pewnie tych ludzi z przedwojennej Warszawy, ta Warszawa czasu Stanisława Augusta niemalże, prawda? Ale gdybyśmy mogli w atrakcyjny sposób pokazać, umożliwić spacer przedwojenną warszawską ulicą, przedwojenną Marszałkowską, która przecież była zupełnie inną ulicą, przedwojennymi Alejami Jerozolimskimi. Myślę, że to byłoby doświadczenie absolutnie dzisiaj niewyobrażalne i takie do zapamiętania.
To wyjątkowo piękny pomysł, bo ja już sobie wyobrażam tę część muzeum, która dotyczy, no znowu tego, co mnie najbardziej interesuje, czyli kultura, która była tak kwitnąca wtedy, że duża część tego muzeum musi być poświęcona.
Tak jest. Cóż szkodziłoby na przykład zrekonstruować tam, ale w żywej formie, żeby działał i żeby ci zwiedzający mogli poczuć tą atmosferę właśnie taki przedwojenny kabaret, czy przedwojenną rewię, prawda?
Przedwojenny kabaret, qui pro quo, momus i tak dalej.
W takim właśnie wydaniu, z takimi strojami, jak wtedy ci artyści występowali.
Rewelacja, rewelacja. Tak.
No, myślę, że znakomite miejsce, które by przyciągało ludzi nie tylko z Polski, ale i z całego świata, tak jak przyciąga Muzeum Powstania Warszawskiego, prawda?
Mhm. Tak.
W nowoczesnej formie opowiedziane, pokazuje, że takie muzeum nie jest nudne, takie muzeum jest bardzo ciekawe, takie muzeum jest magnesem, które przyciąga do Warszawy ludzi z całego świata. I możemy takie miejsce też, kolejne takie miejsce stworzyć.